Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi.
Płocczanie wspólnie powitali wiosnę. Do udziału w wydarzeniu zaprosiła Płocka Rada Seniorów razem z zespołem Dzieci Płocka. Spotkanie było jednocześnie pierwszym z cyklu wydarzeń organizowanych z okazji obchodzonego w Płocku roku druha Wacława Milke.
Rozpoczynamy ten szczególny rok, gdy będziemy wspominać druha Wacława, to co zrobił dla Płocka, to jak bardzo mocno zapisał się w naszej historii. Dzisiaj razem wspominamy druha Wacława, dzisiaj razem wspólnie cieszymy się z nadejścia wiosny.
Kolorowy korowód uczestników przeszedł ze Starego Rynku ulicą Grodzką, placem Narutowicza i ulicą Mostową nad bulwary Wiślane. Nad Wisłą dzieci Płocka zaprezentowały inscenizację Gaiczek Zielony, przedstawiającą dawną ludową tradycję, a seniorzy wystąpili z tańcami ludowymi. Punktem kulminacyjnym było jednak topienie Marzanny. Po takim powitaniu wiosna w Płocku powinna rozgościć się już na dobre. W Płocku odbyły się Mistrzostwa Europy Jungle Ninja. W Orlen Arenie do rywalizacji stanęło ponad trzystu niezwykle sprawnych i utalentowanych zawodników z różnych krajów. Wśród nich zarówno początkujący sportowcy, jak i uznane gwiazdy w tej dyscyplinie, znane z popularnego programu telewizyjnego. Bardzo widowiskowe zmagania trwały dwa dni. Pierwszego odbyły się eliminacje, a drugiego półfinały i finały. Zapraszamy na relację z wydarzenia.